Dosyć twojej tej wypowiedzi, śpiewania dla aniołka. Teraz ja chcę też się wypowiedzieć. Ja zacznę od tego. To, co major powiedział, to podtrzymuję całą, całą prawdę. I ja was proszę.
Ja Krzysztofa nie obrażam. Nieraz to jak się pokłócimy, to po prostu tak. Ale ogółem my się nie kłócimy. My specjalnie tak sobie,
Żartujemy.
my tak pracujemy. To nasza taka praca jest.
To prawda, panie majorze. I chcę powiedzieć tak. Bardzo, bardzo przemyślałem tą sytuację, co wy wczoraj jechaliście po mnie, po Meksykanie, po majorze, tu po moich gościach, po Natalce, po Pawle.
Znaczy, my jak ja sam nagrywałem, to nie obrażali mnie jakoś.
Z waszej strony to jest bardzo nieładnie tak jechać.
Oni chyba bali się, że ja w samochodzie, że gdzie namierzę i zaraz samochodem przyjadę i...
Z waszej strony to jest nieładnie tak. To jest nieładnie się zachowywać, nieładne niektóre były pytania z waszej strony. Chcę się zapytać się.
Ale my ogółem nie gniewamy się na was już.
Jechaliście po Ojcu Świętym, jechaliście po mnie, po majorze, po moich gościach. Dlaczego wy tak robicie? Wy jesteście osobami na pewno dorosłymi. Czy tak człowiek dorosły
O, jaki ten, o, miś, miś, tu miś.
zachowuje się? Na pewno nie.
Uśmiecha się do ciebie, aniołku. <laughs> A jaka zadowolona.
Na pewno nie.
Zadowolona. Trochę zmęczona, a zadowolona.
Człowiek, który jest dorosły, ja mówię, lepiej 100 razy przemyśl, a później zadaj pytanie. Ale akuratne, nie złośliwe, nie obrażalskie, nie jechanie po ojcu, po zmarłych, po wszystkich. To jest z waszej strony było nieładne.
Dobra, teraz, o, jeszcze ja chciałem pokazać.
To wczoraj nie pokazywałem. To były, jak wcześniej moje urodziny, to wspaniała osoba mi wysłała. O, Ewa. Ewa z Krakowa. To właśnie co Meksykana.
Ale prosiła, żeby nie pokazywać. Zachować dla siebie. Liścik.
Liścik. A pocztówkę można pokazać. Co to liścik? Ja ją całuję gorąco.
I bardzo przemyślałem i postanowiłem, i wczoraj mówiłem na lajcie, i dziś, jeżeli tak będziecie się zachowywać, kochani moi, obrażać wszystkich, wszystkich ludzi, a jeszcze zmarłych z mojej rodziny, i Jana Pawła II, Ojca Świętego, to jest z waszej strony nieładnie. Tak jak powiedziałem na początku, że człowiek dorosły wie, co to osoba zmarła. Wie, co to nie trzeba jechać po osobie zmarłej. Bo tak nie nakazuje religia nasza katolicka.
Dla mnie łóżko przywróciłaś chyba. A mi się śniłaś i przywróciłaś mi łóżko.
I chcę powiedzieć, że jeżeli tak będziecie robić, postanowimy wszyscy, ja, jako cały szef,
Jaki ty szef? Szef? Szef tutaj jest. O, tutaj szef jest. Szef w spodniach.
że nie będziemy nagrywać, zamkniemy lajta, zamkniemy całkowicie stronę internetową, pozamykamy i zobaczymy. Bo prosiliście sami, gdzie ten Paweł, gdzie ta Natalka, gdzie te nagrywanie na lajta, na żywo.
Wspaniała Natalka.
To ja, wasze obowiązki i Paweł, i Natalka, i major spełniliśmy. Ale wy Nie umieliście się zachować kulturalnie.
O, a ja mam jeszcze, o.
Nie umieliście się zachować kulturalnie,
Pić się chce.
zadawać pytania kulturalne, tylko ohydne pytania zadawaliście. Niektóre byli pytania dobre, ale większa część pytań
Ale dobre. Ale dobre. Ale, o.
było
Co, picie? To napój jest. No, zobaczcie. Orężada. To jest orężada. Polska.
ohydnych pytań.
Wspaniała orężada.
Jechanych po moich rodzicach świętej pamięci. I chcę zadać dla was, żeby tak wy nagrywaliście na lajta,
A jadłeś coś?
na stronę internetową i żeby my
<laughs> A pani jadła coś?
jechaliście. My jechali po was, po waszych zmarłych rodzicach, co by było. Ale my nie jesteśmy tacy ułomkami i nigdy, a nigdy nie zadawaliśmy by takich ohydnych pytań.
O, a ja, o, moja korona.
Obraźliwych.
Tam sobie leży, odpoczywa.
Tak, szanowne państwo, dłuższy czas już nie będzie. O, uważaj! Dłuższy czas nie będzie już lajta.
Bo daleko jechać.
Z tego powodu, że
Mają pracę, muszą odpoczywać.
te ludzie pochodzą z innego województwa, ale chcą spełnić wasze obowiązki.
Mają rodziny.
Chcą spełnić wasze prośby. I ja zapraszam ich.
O, pociąg jedzie. Pociąg jedzie z daleka, na ludzi już czeka. Panie doktorze, łaskawy, pojedziemy zaraz do Warszawy. <laughs> To wam właśnie.
I szanowne państwo, kochani moi,
A, jak uśmiechnięta jest.
to dobrze, że Natalka zawsze jest uśmiechnięta. Ja to cieszę się z całego serca i chcę w imieniu was, w imieniu was to robię tylko, przeprosić
Żeby była zawsze uśmiechnięta.
panią Natalkę, pana Pawła, tych ludzi wspaniałych dla mnie i dla was.
Za tych ludzi.
Natalko, przyjmij ode mnie przeprosiny za ich. I ty, Pawle.
Oj.
I mam nadzieję,
Proszę nie płakać.
że tego więcej nie będziecie robić. Bo mnie aż serce boli,
A tu internet jest w środku.
że tak robicie. Co one dla was zrobili? Pytam was. One są kulturalne ludzie. Przywieźli dla mnie węgiel, 3 woreczki, na obiad zawieźli i nagrywaliśmy na spokojnie lajta.
Ale pani Natalka ogółem dała parę złotych na życie, żebyśmy po prostu mieli za co chlebek Boży kupić, mleko, jakieś inne rzeczy. Ja pokazywałem właśnie wczoraj i mówiłem. Też na żywo to było. I
I ja was bardzo proszę, nie jedźcie po tych ludziach. Bo naprawdę one są dobre. Nie to, żeby one były złe, to tu pod bramą by oni by nie stali. Nie wjechaliby na moją posesję, bo ja złych ludzi nie zapraszam. Ani ja, ani major.
to są wspaniali ludzie.
Tylko to są ludzie wspaniali
Ludzi, ludzi, ludzie, ludzie.
ludzie.
<laughs> Ludzi, ludzi. A co to ludzi? A cholera ju ludzi. No ja, ludzi? Jak to ludzie są.
No. I na zakończenie chcę powiedzieć. Zrozumcie. Zrozumcie. I zadawaliście pytanie, dlaczego Natalka nie chce pokazać twarzy. Chcę odpowiedzieć dla was. I Paweł. Z tego powodu, że na was gniewają się,
Po co? Żebyście... A ja zapalę sobie papierosa.
że
A.
wy ich obrażacie.
Jakie?
Jedziecie
O jakie?
po ich, jak nie wiadomo po jakich, już przepraszam bardzo, jak oni nie byli ludźmi, tylko jakoś, przepraszam, jak tak powiem, inne ludzie byli.
A wy jacy jesteście? Pytam was. A wy jacy jesteście? I wy jesteście <clears throat> bardzo, bardzo cwani. Powiem tak,
No nie, to nie cwani, to specjalnie oni robią, żebyśmy się kłócili.
że za tym szkłem mówiliście, że jesteście pod bramą, że na podwórku jesteście, a was nie ma. Nie ma, boicie się pokazać tej twarzy. I w oczy w oczy stanąć ze mną, z majorem, z Pawłem, z Natalką, porozmawiać. Kulturalnie. Nie obraźliwie. Nie jechanie
A mi Natalka się śniła,
po im,
że się przytulaliśmy. Się śniła, że się tylko przytulaliśmy.
po ludziach. Człowiek po człowieku nie powinno jechać. Człowiek dla człowieka powinien być przyjacielem, a nie wrogiem.
Ja nie dam rady palić.
A nie wrogiem.
Ja mało palę.
Bo tak nakazuje Bóg i Matka Boska.